Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest D C S World i Wirtualna Szkoła Orląt, czyli seria, w której omawiamy sobie poszczególne moduły z D C S-a krok po kroku, tak aby były jak najbardziej przystępne i przydatne dla każdego. Ten odcinek jest odcinkiem uzupełniającym do odcinka o, e, starcie z lotniskowca, ponieważ zapomniałem tam wspomnieć o jednej ważnej rzeczy. Em, w tym momencie powinna Wam się pojawić tutaj gdzieś karta w lewym górnym czy tam prawym górnym rogu, chyba w prawym, e, z kartą do tamtego odcinka, z linkiem do tamtego odcinka. Natomiast, e, w-, musimy ustawić jeszcze odpowiednio trym stabilizatora do startu, bo tego niestety nie omówiliśmy. Jak mamy stronę support, wejdźmy sobie w zakładkę F C S i musimy ustawić stab na odpowiednią wartość. Jak to zrobić? Przede wszystkim wejdźmy sobie w zakładkę, e, Ground Crew Rearm Refuel w radiu i sprawdźmy naszą całkowitą wagę samolotu na ten moment. Wynosi ona czterdzieści osiem tysięcy dwieście osiemdziesiąt. Poniżej czterystu czterech tysięcy przy starcie z lotniskowca musimy mieć stab ustawiony na szesnaście. Między czterdzieści cztery a czterdzieści osiem tysięcy powinniśmy mieć stab ustawiony na siedemnaście, a powyżej czterystu ośmiu tysięcy powinniśmy mieć stab ustawiony na dziewiętnaście. W przeciwnym wypadku, e, pojawi nam się tutaj takie niemiłe, taki niemiły komunikat o znacz-, e, check trim. Jak to teraz zrobić? Znajdźmy sobie przyciski, które odpowiadają za trim, e, pull climb i push descent. Ja mam to przypisane do Z i X. Teraz podnieśmy odpowiednio. Jak widzieliśmy, nasza waga wynosi powyżej czterystu ośmiu tysięcy, więc musimy ustawić stab na dziewiętnaście. Ustawmy odpowiednio. OK. Teraz teoretycznie możemy startować z lotniskowca. Jeszcze anti-skid można włączyć, żeby zniknęło to powiadomienie. Jak sobie, e, zrzucimy wszystko, jesteśmy już chyba tak, bez wszystkich nie, niepotrzebnych rzeczy, bez tych kołków i tak dalej. Podjedźmy na katapultę. Zaczynamy spychać nie w tę stronę, w którą chcę. O. Podjedźmy sobie na katapultę, tak jak pamiętacie, trzeba... Nie wiem, co się z tym dzieje. Jest, widzę jakiś problem. Być może właśnie ten cholerny anti-skid. Wyłączmy go na razie. Musimy obrócić nasz samolot tak, żebyśmy go ustawili na katapultę. Więc trzeba będzie zakręcić. No i prawdopodobnie była to wina antyskida. Włączajcie go dopiero jak już jesteście zapięci do katapulty. Musimy zakręcić, żeby odpowiednio podjechać na tę katapultę.
Ok. Teraz wyrównajmy się z tym znacznikiem, z tą plamką. Ok. Może jeszcze trochę. Super. Opuśćmy nasz launch bar. Jak widzicie, może nie jest idealnie, ale powinno nas już zapiąć. Jesteśmy zapięci do katapulty. Rozłóżmy skrzydła. Zatwierdźmy rozłożenie. Włączmy anti-skid z powrotem. System przeciwpoślizgowy, z tego co pamiętam. Ok. Dajmy sobie na osiemdziesiąt procent przepustnicę i na sto procent znowu. I widzicie, zostajemy wypchnięci i inaczej się całkowicie samolot zachowuje po starcie. Ok. Możemy schować klapy, schować podwozie. Starajcie się nie przekraczać prędkości trzysta i wysokości pięćset. Przynajmniej przez pierwsze pięć do dziesięciu mil od lotniskowca. Wcześniej powiedziałem w tamtym odcinku trzysta pięćdziesiąt, też mnie kolega poprawił, jest to trzysta prędkość zgodnie z procedurą. Możemy sobie to przestawić, żeby nam nie pikało. Ok, kółkiem myszy, jakby się ktoś pytał. I tak wygląda prawidłowy start. Do zobaczenia w następnych odcinkach.